Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przedstawię Wam moje ulubione ciuchy na lato. Lato to jest w ogóle moja ulubiona pora roku. E, kiedyś w ogóle twierdziłam, że lato może być dla mnie cały rok. Będę z tego powodu bardzo szczęśliwa. Lubię, kiedy jest ciepło, lubię, kiedy mogę zakładać na siebie mało rzeczy, zakładać proste zestawy i z tego tworzyć swoje stylówki na co dzień. Najchętniej w lato to w ogóle bym nie wychodziła w sukie- z sukienek. Uważam, że sukienka to jest taki element garderoby, który nam pozwala najszybciej się ubrać, najszybciej stworzyć fajny look, najszybciej wyjść z domu i móc robić to, co chcemy robić. No ale jak wiadomo, nie samymi sukienkami człowiek żyje. Czasami w lato sukienki po prostu mogą Wam się znudzić, albo nie są, um, nie czujecie się w nich tak dobrze, albo ograniczają Was trochę, jeżeli chcecie robić coś więcej, nie wiem, dłużej e, chodzić, skakać, robić różne rzeczy, do których sukienka może nie nadaje się najlepiej, o tak. Mamy już praktycznie połowę sierpnia e, i dzięki temu jestem w stanie opowiedzieć Wam, co mi przypadło do gustu w to lato, do czego albo jakie rzeczy były podstawowymi u mnie w szafie, które były taką esencją letnich ubrań, letnich stylówek i tak dalej. No bo już trochę tak jakby w nich przechodziłam. Wiem, że są sprawdzone. Jak pamiętacie z kilku moich poprzednich filmów, trochę odeszłam od koloru, wróciłam do moich podstawowych barw, czyli biały, czarny, kremowy, coś takiego. To są takie kolory, w których najlepiej się czuję i w których czuję się, że jestem sobą, o tak. I chciałabym Wam przedstawić te ubrania w taki konkretny sposób, za pomocą moich trzech formuł na tworzenie letnich zestawów, e, które nie są sukienką, bo o sukienkach dzisiaj nie będziemy mówić, które można miksować ze sobą spokojnie, a w zależności od dodatków mogą być wystylizowane na różne okazje, więc zaczynamy. Podstawą tych trzech formuł są doły, które wpływają na taki ogólny ogląd stylówki, a odpowiedzialne za wystylizowanie czynimy góry. Pierwszy dół, o którym chciałam opowiedzieć, to są spodenki. Najprostszy chyba element letniej garderoby, czyli krótkie spodenki. Ja bazuję swoją szafę na dwóch typach spodenek. Jedne to są spodenki, których szukałam kilka miesięcy i udało mi je się kupić relatywnie niedawno, bo około miesiąc temu, ale także w sam raz starczyły mi na lato. I to są takie dłuższe spodenki w typie bermudów, materiałowe. Moje są z domieszką lnu, tam jest len i wiskoza w składzie. Wolałabym, żeby była to na przykład bawełna i len, ze względu na to, że trochę się gniotą i to mi trochę przeszkadza, bo trochę tak jakby traci się ich kształt. W przypadku tych spodenek lubię je mieć odprasowane w kant, tak żeby nadawały trochę takiego większego szyku tej stylówce, o tak. E, drugie spodenki, które są podstawą mojej szafy, to są spodenki jeansowe. I właśnie na bazie tych dwóch typów spodenek opieram bardzo dużo moich letnich stylówek. Zwykle te materiałowe spodenki łączę z bardziej dopasowaną górą, tak się czuję najlepiej, ale równie dobrze wyglądają one z fajnym, trochę oversize'owym t-shirtem i generalnie z czymkolwiek, z czym chcecie je połączyć, przez to, że są właśnie takie trochę bardziej eleganckie, jak dla mnie świetnie się nadają do pracy, ale też na różne, różne inne wyjścia e, też są super. E, jeżeli chodzi o spodenki jeansowe, to tutaj częściej na górę wybieram właśnie taki oversize'owy t-shirt albo po prostu niedopasowany t-shirt. E, tak się aktualnie czuję najlepiej, natomiast y, równie dobrze można te jeansowe spodenki dopasować do jakiejś bardziej obcisłej góry. I w ramach tych stylówek, które już mogliście zauważyć, przedstawiłam Wam moje cztery y, nieśmiertelne elementy górne garderoby, które noszę na przemian tego lata. To są dwa t-shirty białe i czarne, które są trochę mniej obcisłe, mają taki bardziej trochę pudełkowy wygląd, e, i dwa tank topy, w których się po prostu zakochałam e, i które są dla mnie idealnym dopasowaniem do praktycznie każdego dołu, co zobaczycie na kolejnych stylówkach. Dół numer dwa do moich letnich formuł to jest spódnica. E, można by powiedzieć, że spódnica wcale nie pada daleko od sukienki, jednak tutaj spódnica daje nam o wiele więcej możliwości stylizacyjnych, przez to, że możemy sobie dopasować odpowiednią górę. I styli-, spódnica, którą e, ja lubię najbardziej na lato, to jest spódnica o takim satynowym splocie. E, może być z jedwabiu, może być z, z wiskozy. E, ważne, żeby nie była z poliestru, bo po prostu będziecie się w tym bardzo, bardzo pocić. Natomiast e, taka wiskoza czy jedwab są jak najbardziej ok na lato. Jedwab to w ogóle jest hit. E, dlaczego satyna? Ze względu na to, że daje taki trochę bardziej wyrafinowany charakter wszystkim stylówkom, ale też bardzo fajnie się sprawdza w takich bardziej casualowych zestawach. Świetnie wygląda na przykład z długim t-shirtem puszczonym na wierzch. Ostatnio właśnie widziałam um, jedną dziewczynę na ulicy, która miała taki zestaw, miała właśnie Birkenstocki, miała satynową spódnicę. Wydaje mi się, że ona była z jedwabiu, wyglądało to jak jedwab i miała właśnie taki oversize'owy, trochę dłuższy t-shirt puszczony na wierzch. Wyglądało to ekstra. W moim przypadku jest to spódnica w kropki, którą kiedyś bardzo, bardzo dawno temu kupiłam w Zarze.
E, służy mi nieśmiertelnie od tego czasu. Jak na Zarę jest bardzo dobrze wykończona w środku, ma wszystkie, wszystkie szwy i wszystkie rąbki materiału e, zabezpieczone, tak więc się nie sipie kompletnie. Do tego ma fajny design z takim dłuższym rozporkiem i tutaj jest, ma takie fajne drapowanie w okolicach brzucha, więc jeżeli ktoś potrzebuje, nie wiem, albo nie czuje się komfortowo pokazując swój brzuch, <laughs> to tutaj też jest takie fajne rozwiązanie. E, mi ta spódnica też bardzo często um, przydaje się na milongi, więc bardzo często chodzę w niej na milongi. Zwykle zbieram bardzo <laughs> dużo komplementów wtedy. Koleżanki pytają się, kiedy tę spódnicę mam zamiar sprzedać, bo się ustawiają już w kolejce. Nie sprzedaję! Zostaje ze mną w szafie jako jeden z bardziej uniwersalnych e, elementów mojej garderoby. Wykorzystuję ją praktycznie cały rok, więc tak. I dół numer trzy to jest coś, co po prostu kocham, czyli szerokie spodnie z wysokim stanem. Kocham ten fason spodni, uważam, że są najbardziej dopasowane do moich, do mojej sylwetki. Świetnie się w nich czuję, mogę je łączyć z bardziej casualowymi górami, mogę je łączyć z imprezowymi gór-, górami. To są dla mnie takie spodnie, które są po prostu podstawą i kiedy robi się trochę chłodniej, mam dwie pary spodni, jedne w takim kolorze złamanej bieli, drugie w czarnym kolorze. I przez to, że są cienkie, przewiewne, są wykonane z modalu, nie pocę się w nich dzięki temu, a tak jakby mam trochę więcej materiału na sobie. Na potrzeby tego filmu połączyłam je właśnie z moimi czterema górami. Jak widzicie tutaj ta dwie pary spodni plus cztery góry dają nam osiem różnych możliwości <laughs> stylizacyjnych. Ale tak, to są takie spodnie, które są dla mnie podstawą na lato i które, gdyby pogoda była trochę chłodniejsza, mogłabym nosić praktycznie codziennie. I jak widzieliście z tego krótkiego podsumowania, moimi ulubionymi elementami garderoby na lato są dwa tanktopy w kolorze czarnym i białym, dwa t-shirty również w kolorze czarnym i białym, dwie pary spodenek jeansowe, takie trochę bardziej e, wyluzowane i takie dłuższe bermudy. Do tego dwie pary spodni dłuższych, też w kolorze jasnym i ciemnym i spódnica. I to jest coś, co noszę naprzemiennie i to jest coś, z czego tworzę swoje letnie stylówki, coś, kiedy myślę, że nie wiem, w co mam się ubrać, to wybieram któryś z tych zestawów. I też w momencie, kiedy robi się na przykład chłodniej albo wieczorem robi się chłodniej, są to takie zestawy, do których idealnie można dopasować na przykład lekką lnianą koszulę albo marynarkę, więc też jeszcze tak jakby dodatkowo podnosimy trochę ten, tę stylówkę. Więc możliwości jest dużo, z dziewięciu elementów garderoby. E, tak, i to jest moje lato, i to są moje kolory tego lata, i to są kolory, w których się czuję aktualnie najlepiej. I, i tutaj nie staram się zmuszać do noszenia też innych kolorów przez to.
Mam nadzieję, że mimo tego, że mamy już połowę sierpnia, ten filmik Was zainspiruje albo przyda Wam się na lato, albo pokaże Wam, że można mieć mało elementów garderoby, z których można robić dużo stylówek i dowolnie je stylizować za pomocą różnych dodatków. Ale myślę, że o tym, o dodatkach zrobię jakiś kolejny film, jak nasze dodatki wpływają na odbiór całego outfitu. Tak. <laughs> Dajcie znać, jakie są Wasze hity na lato, chętnie poczytam o tym w komentarzach. I co? Widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!